Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Harry Potter lata jeden cztery. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy sobie na tym etapie, że musimy, słuchajcie, no cóż, iść, no, rozegrać meczyk Quidditcha. Co my tu możemy zrobić z tymi flagami? No, możemy je podnieść, ale co nam mi dadzą? Pewnie nic. W sensie, że te flagi pewnie mi nic nie dadzą, jeżeli je wszystkie tutaj podniosę, no. No co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. Trzy niby, no ale no co mi to da? Ta też mam niby trzy, no jak podnoszę sobie tą czwartą, coś mi to da, oprócz tego, że sobie... Tak, dał mi to jakąś murzynkę, tak? Padma Pati. Co? Nie, nie dokończyłem nawet czytać tego. Ale po co mi to tak naprawdę? No cztery na pięć. Nie, no dobra, ominiemy to, włazimy do namiotu i rozegramy sobie Quidditcha. Będzie jakaś cutscenka? Pewnie, że będzie. Co, oni tam jakąś amfetaminę jedzą, czy co? Czy ja mogę zacząć grę? Tak, no i tak, jesteśmy na Quidditchu, a będziemy grali Hermioną i Ronem. <laughs> Rudym. <laughs> Nie no, nie no dobra, nie będę się z nich śmiał, ale no gramy Rudym. <laughs> Co ja z tym mogę zrobić? To odmieniło moje życie, naprawdę. Dobra, bieremy to stąd. I co, no lecimy dalej, no. Co tu jeszcze może, możemy robić? No kuźwa, to mi nic nie daje, po co ja tym ruszam? Przez chwilę za nie mówiłem, <laughs> przepraszam, bo się w ogóle... Co tu się stało przed chwilą? Jakim cudem on tu wpadł? Dobra, Hermiona i Ron nie potrafią oczywiście latać tak, tak dobrze jak Harry. Harry jest zdolnym dzieckiem. Dobra, to jesteśmy... No, Rudy gdzieżeś jest?
No ty debilu, no... W sumie dobra, no nie ma miotły drugiej, no ale czemu on tutaj nie przyleciał do mnie, no? Potrzebuję twojego szczura. Właśnie, on, o nim mowa. No śmieszne bardzo, no. Trzeba mu jeszcze rurę ułożyć. Gdzie to ma cholera? Tutaj musi to być, nie? Nie, to nie tutaj. Aha, bo to mam kawałkami podzielone. Gdzie co jaki, dobra. Ten tu. Ten tu. A ten jest tu. No dobra, to szcz- szczerujemy teraz szczurkiem naszym. Uciekać. Co to cholery jasne jest? Jezus Maria, co się tutaj dzieje w tej grze? Wszystko normalnie lata. Nie, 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 dawaj na szczura. No czemu on cię tu znalazł? No nie wierzę, no co jest? Lecisz z powrotem. Aha, czyli ty tam nic nie zrobisz, tak? Zobaczmy, co jest... No nic tu nie ma. On nie może atakować, nie może nic robić, to jest tępy szczur. No co jest z tym szczurem nie tak? Dobra, wiesz co, mam cię gdzieś, szczurku. To jest nasza podstawa. Tutaj mamy pokazane, jak to musi tutaj wyglądać. No wbijaj tu po środek, ty głupi klocku. Wiecie co, jest jeszcze jeden taki... Mam jeszcze jeden pomysł, ponieważ tam jest ogólnie jakiś tam he, część herbu. To być może... No ty głupi rudzielcu, no kobietom się ustępuje. Być może uda mi się jakoś tam, jakimś cudem tam... Mhm, nie uda mi się tam dolecieć. No to dobra, lipa. Yy, jak to ma być? To ma być tak, słuchajcie, to teraz... Zaraz, w jaki to sposób tutaj musi być? To przełożymy tu. To jest zielony jakiś kawałek. No nie tak. Ach, naceluj ten zielony kawałek. Dziękuję ci bardzo. No! Wreszcie to jakoś wyszło. Teraz ten niebieski tylko tu ułożyć. O ile mi to wyjdzie. Wiecie co, wyszło mi to. Nie możecie się do mnie o nic doczepić, mnie to wyszło. No już mi stąd wypadł. Wy też, wypadł z tym wszystkim tutaj. Jakąś szafę tu sobie ułożyliśmy. Kliknij. Aha, dobra, jakiś regał sobie będziemy aktywować. Tam się nie dostaniemy. Dobra, to klikaj w ten regał. Ja to mam niby teraz powtórzyć, tak? Okej. I co mi to dało? Aha. Dobra, lecimy dalej.
Nie wiem, po co ja te flagi w sumie podnoszę. Jeszcze jest niby jedna na dole. Ej, Rudy, po coś ty złaził, powiedz mi. Tępe to jest. Nie wiem, po co ja te flagi w sumie podnoszę. Pewnie mi to da herb, tak? Albo nie, bo w sumie nie wiem, co mi da tutaj co. Czy w ogóle mi to coś da, jak ja podniosę te wszystkie, te siedem flag? No jak mi to da tylko ileś tam monet, to ja dziękuję bardzo taką, ro taką robotę, ja tego nie będę robił. <laughs> Bo nie wiem w sumie po co mi to nawet. No dobra. W sumie tu się zajmiemy tym, co jest. Tam jest w ogóle jakaś, jakiś schemacik, w sensie jakaś postać do odblokowania, ale tam niestety nie pójdę. Nie wiem w sumie, jak się tam mam nawet dostać. Nie ingeruję w to. Chyba że na przykład parszywkiem jakoś tam mógłbym wejść. No tak, mogę. No dobra, no to w sumie łatwe było do zdobycia. Nie, nie, ja tego nie chcę, tu mi się i tak nic... To, to mi nawet nie, nie zmieni żadnej mojej sytuacji. Dobra, zaraz to... Obstawiam, że to będzie tak. Ten zielony będzie tu. Nie, no nie w taki sposób, Hermiona. Że ten zielony tutaj, a ten niebieski będzie tam przed tym zielonym. No właśnie, w tym miejscu. Oj, takie piękne schodki mi powstały. Co z tego, że... Co ty mi robisz? Chcesz dostać? Chcesz dostać? Mam cię zaczarować tutaj ładnie? Giń! Co jest z tobą? Weź mi zostaw. No co mi to dało? No nic mi to nie dało, no. O tych śmieciu, no. Ja ci dam. No i ej, no mimo tego, że on dostaje, to po prostu nic, z nim, nic się z nim nie dzieje, no ja nie wierzę. Czy ten obrazek mi w czymś pomoże? Z tym się... To mi nic nie dało. Ten gnój mnie tam po prostu... Nie daje mi tam przejść. A mam jakieś zaklęcie może? No w sumie tak, no tym zaklęciem nic nie zdziałam, o ile je wybiorę. No tak, bo on dostaje, ale nic się z nim nie dzieje. Ej, Ron, jak ty puścisz swojego szczura, no to nawet szczura mi będzie blokował. Zaraz, co mi to pokazuje? No, mogę to trafić. O! No i to mi coś dało. Dzięki za pomoc. No, czyli ten obraz mi coś pomógł. Dobra. No co, no to mi nic nie pomoże, to mi nic nie da. Nawet mi się tego nie chce tutaj nic z tym robić. Aha, bo ja mam w ogóle złe zaklęcie, ja chcę to zaklęcie. Wingardium Leviosa. O, to już nie moja zasługa, ja nic z tym nie robiłem. Książka. Banalne.
To mi coś jeszcze dało. Aha, to musi być tutaj na górze. A, bo to będą takie jakby schodki, znaczy schodki, takie płyty, na których, po, po których ja będę wchodził. No, no, no. A w ten na przykład obraz nie mogę sobie szczelić. No to mi nic nie da oprócz kilku monet. Aha, tego nie zniszczę. Na przykład Lumos z Solem też tego nie zniszczę, prawda? Nie. Poszło w pizdu. Dobra, jesteśmy na górze, jest pięknie, dobra, czuję moc, czuję moc. Jeszcze musi być Quidditch w tej misji, bo jak tu nie, nie będzie Quidditcha, to się zdenerwuję. No wszędzie magia, wszędzie magia. O, fajerwerki jeszcze puściliśmy. Jezus Maria, wszystko tu wybucha, no. Dobra, jest cutscenka. Juhu, Harry odzyskał kontrolę na miotle, juhu. Brawo, brawo, brawo. No bez kitu, nawet sobie nie polatałem na miotle, serio? Mm, ja się tak nie bawię. Olać te złote klocki, kontynuujemy opowieść. Będziemy niczym, niczym, niczym nikt. Czemu tu nie było Quidditcha? Czemu tu nie było Quidditcha? <laughs> Tu nie było Quidditcha, no. No co ty robisz, zostaw żeż to. Co ja teraz muszę niby robić, no? Tu jest ten duch. Aby pieprzaj mi stąd. Tu sobie jeszcze zdobędę jakąś postać. Albo nie. Nie, dobra, zdobyłem coś. Katie Bell. No dobra, niech będzie. Dobra, słuchajcie, ludziska, no skoro skończyliśmy sobie tę opowieść, znaczy skończyliśmy sobie tą misję, tak, no to cóż, no to chyba to wszystko w tym odcinku, no. Gówno to dało, nie wiem, nie zrozumiałem przekazu, o ile to w ogóle miało jakikolwiek przekaz. Da się w ogóle, chyba się, czekajcie, bo, aha, my w ogóle uratujemy jakiegoś kolesia teraz.
Skacz! Uczeń w niebezpieczeństwie. Brawo! Chodź, się po, chodź poskaczemy razem. Ale ja utknąłem. <laughs> Ja utknąłem. Ej, bez kitu. Ja utknąłem. Mogę się stąd jakoś wydostać, może stąd jakoś zeskoczę, nie wiem. Chyba się zbliżam powoli do prawej strony bardziej. Może stąd zeskoczę i to jest bez sensu. Czemu ja to nie mogłem... Nie mogłem skakać jakoś sensownie, tylko ja po prostu na tym utknąłem. Dobra, nieważne ludziska, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, to by było na tyle. Yy... Zostawcie komentarz, zostawcie ocenę, jeśli słyszycie mnie pierwszy raz, to oczywiście zasubskrybujcie, w opisie macie kanał Lęki Zapasowe, kanał G R M Radio. Przypominam o limicie stu łapek w górę i cześć, trzymajcie się, na razie.